Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Marta i słuchajcie, dzisiaj jest bardzo ważny dzień, przynajmniej dla mnie, ponieważ dzisiaj w końcu mogę wsiąść na Arona po miesiącu przerwy, albo nawet więcej, nie wiem ile już nie jeździłam, ale w końcu mogę wsiąść na Arona. Co prawda mogę wsiąść tylko na 5 minut kłusa, to jest strasznie mało i tak będę musiała jeździć przez ten najbliższy tydzień, ale od przyszłego miesiąca, czyli od września, możemy już wrócić do takich, powiedzmy, w miarę normalnych treningów. Co prawda będą one bez galopu jeszcze, bo przez miesiąc jeszcze nie możemy galopować, ale jeśli Aron będzie w porządku chodził i nic się nie będzie działo, to po miesiącu w końcu możemy wprowadzić galop. Będę musiała być w konsultacji z naszym weterynarzem, będę mu wysyłała filmiki, więc trzymajcie kciuki, żeby teraz wszystko było już dobrze i żebyśmy mogli z Aronem w końcu w spokoju wrócić do pracy i trenować, i skakać, i żeby było wszystko jak kiedyś. Dobra, koniec mojego gadania, jedziemy do stajni i szykujemy Aronka. Dobra, widzowie, jestem już w stajni, mam tutaj mój sprzęt do jazdy, ponieważ ostatnio byłam u Soniki, tu moje klucze dzwonią, sorki, wybaczcie. Byłam u Soniki, jeździłam na Sonice, dlatego miałam to wszystko w aucie. O Jezu, nie mogę otworzyć bramki. Już mogę. Idziemy najpierw chyba posprzątać Aronowi padok, a potem na niego wsiądę, bo chcę to zrobić, póki jest jasno, a teraz już się robi trochę szybciej ciemno, więc wolę to zrobić szybciej. Jestem ja i moja zbieraczka i powiem Wam, że na padoku Arona może być trochę masakra, bo ja mu nie sprzątałam tego padoku od 3 dni.
Ile?
A ogólnie mu sprzątam codziennie, tylko ostatnio w środę mi się jakoś nie chciało, mówię, dobra, jeden dzień się nic nie stanie. Miałam zrobić to w czwartek, ale w czwartek byłam w stajni tylko dosłownie na chwilkę, bo się mega spieszyłam, bo jechałam do Soniki. I też nie zdążyłam tego zrobić, a wczoraj stwierdziłam, że jestem strasznie zmęczona i w ogóle nie pojechałam do stajni. Nie ma tragedii chyba, teraz wam pokażę. Tak to wygląda, no nie jest pięknie, ale myślałam, że będzie gorzej. Tutaj koniki jakieś przyszły. Muszę mu zrobić jeszcze sianko, posprzątać i doleję mu troszkę wody i będzie git. Dobra, padoczek już jest ogarnięty, sianko jest zrobione, więc wszystko jeśli chodzi o padok zrobiłam. I teraz idę do Arona, idę go szykować i w końcu wsiadamy. Aron już jest wyczyszczony, wyczyściłam go przed chwilą. Ubrałam mu w ogóle taki piękny kantarek, zapomniałam, że mam taki w mojej pace. I stwierdziłam, że mu go ubiorę i strasznie mu on pasuje. Zapomniałam naprawdę, że on istnieje. I Aron się chyba już trochę niecierpliwi, chce już iść na jazdę, już się wkurza, bardzo się denerwuje. Tak, chcesz już iść. No i patrzcie, jak on w ogóle lśni, wypsikałam go całego odżywkami, wyczyściłam na błysk. Grzywa u niego jest tragiczna, tragiczna, trzeba ją podciąć, ale uznałam, że póki jeszcze nie trenujemy normalnie, no to niech sobie ma taką długą, bo w sumie jemu jest chyba z tym wygodniej, bo się może lepiej odganiać od owadów.
No już idziemy na jazdę, już. I powiem wam, że w ogóle wymyśliłam patent na Arona, bo Aron robi coś takiego, że jak ja go wyprowadzam z boksu i chcę go przypiąć na te uwiązy, to on potrafi mi odpalić galopem. Zresztą pewnie już to widzieliście w niektórych filmach. I nie umiem go tego oduczyć, bo on nawet jak ubiorę mu jakieś łańcuszki i tak dalej, to i tak potrafi mi się odsadzić. Ja nie mam do niego po prostu siły, on jest jak czołg. On ma w dupie takie rzeczy. I patent na Arona jest taki, że po prostu biorę smaczki i cały czas daję mu te smaczki. On jest zajęty jedzeniem i się cieszy, że je dostaje i mu szybko przypinam te uwiązy, że on nawet nie wie kiedy. Więc spoko, bo on zapamiętuje, że jak stoi w miejscu, to dostaje jedzenie i jest zajęty i przynajmniej się nie kłócimy z Aronem. Tak? My już z Aronkiem na hali. Aron się bardzo chce o mnie powycierać z jakiegoś powodu i muszę na niego szybko wsiąść, bo on teraz się tak nauczył, że zawsze jak idziemy na halę, to z reguły jest lonża i ja pozwalam mu się wytarzać przed tą lonżą, więc boję się, że on będzie chciał się wytarzać w siodle, co by było bardzo złe, więc wsiadam do niego jak najszybciej się da. I jeszcze tylko chciałam Wam pokazać ten czapraczek na Aronie, jak ładnie wygląda. On jest naprawdę przepiękny. Ochraniaczek nie ubierałam, no bo po co? W ogóle Aron ma straszne kopyta. Kowal ogólnie miał być u nas w zeszłym tygodniu, już i tak był spóźniony na zeszły tydzień i nie dojechał z jakiegoś powodu, nie wiem czemu go nie było nawet. I naprawdę wstyd z takimi kopytami w ogóle mieć konia. Zaraz się zainteresuje nim jakiś, nie wiem, dios czy inne rzeczy. Ale naprawdę ja nie wiem dlaczego tego kowala nie było. Zadzwonię do niego jutro albo pojutrze, bo w sumie jest sobota, jutro będzie niedziela. I zapytam się, dlaczego nie dojechał do nas ostatnio. Bo Aron potrzebuje w końcu manikiuru nowego. Aron już miał nieraz przerwę taką dłuższą od jazdy, bo w końcu miał operację nogi jakieś 2 lata temu albo 3, jak nie więcej, chyba z 4, kurde, ale ten czas szybko leci. Z 4 lata temu Aron miał operację nogi i też wtedy rok nie trenowaliśmy. I jakoś wróciłam do tych skoków normalnie. Także mam nadzieję, że teraz też jakoś się przełamię, ale wiem, że początki mogą być ciężkie. Chociaż takie coś myślę, że bez problemu bym teraz skoczyła i bardzo mnie korci, ale wiem, że Aron nie może, chociaż myślę, że jakbym go nakierowała na tę przeszkodę, to on też by się cieszył, że mógłby skakać, ale no jeszcze trzeba się wstrzymać, żeby ta nóżka się w pełni zagoiła i żeby móc normalnie skakać, a nie żeby koń nam się znowu rozwalił po miesiącu. W sumie teraz to nawet ciężko jest powiedzieć, dlaczego on rozwalił sobie tą nogę, jak wracaliśmy do roboty, bo ani nie uciekał, ani nie odwalał, nic złego nie robił wtedy przez ten czas, a po prostu bez powodu zaczął mi utykać na drugą nogę. Okazało się, że to jest stan zapalny w kopycie, no i weterynarz podejrzewa, że to albo od tego, że po prostu Aron za dużo miał przerwy i jest starszym koniem i przez to, że nie miał ruchu wystarczająco, jaki powinien mieć w tym wieku, bo jednak starsze konie powinny się ruszać. To nie jest tak, że emerytura jest w każdym przypadku dobra dla konia, bo w przypadku Arona lepiej, żeby on się jednak ruszał ze względu na swoje nogi.
No i albo od tego to miał, że się nie ruszał, albo od tego, że na padoku, na który on aktualnie wychodzi, jest bardzo twardo. I to spowodowało ten stan zapalny. Nie wiemy, no ale widzicie, ile jest problemów z końmi. Nie kupujcie koni, bo konie potrafią wam okuleć tak naprawdę bez powodu. Tak jak w przypadku było tutaj z Aronem. Dobra, 20 minut stępa przede mną. Ja w ogóle powiem wam, że ja się będę dosyć nudziła w tym stępie, bo normalnie to jakbym miała tyle stępować, to bym porobiła sobie jakieś ustępowania, łopatki, cokolwiek, jakieś figury w stępie. Ale przez kontuzję nie mogę tego zrobić, ponieważ no, mogę jedynie chodzić z Aronem w kółko przed siebie. Dzisiaj nawet żadnych wolt nie będę mogła porobić, więc to będzie po prostu taka, wiecie, wprowadzająca luźna jazda. Prawdopodobnie na luźnej wodzy będę trzymać sobie za końcówkę. I tyle. A elementy ujeżdżenia będę mogła dopiero wprowadzić jakoś, podejrzewam, że dopiero jak będziemy galopować. Także teraz się bawimy w koniki rekreacyjne z Aronem i nie robimy totalnie nic ambitnego. Ale pociesza mnie to, że jeszcze tydzień i będę mogła chociaż takie drążki sobie z nim pojeździć, czy to w kłusie, czy w stępie. I będę mogła nawet sobie ustawić takie dłuższe kombinacje z tych drążków, nie tylko trzy. Wiadomo, że na początku to będzie jeden drążek, ale później będą dwa, trzy drążki, później może nawet z 5, 7 do przejechania naraz. Będziemy jakoś urozmaicać te treningi, na ile będzie się dało, żeby nie nudzić się z Aronem, no bo ile można jeździć po prostu w kółko. To naprawdę <laughs> idzie dostać szału, ale doceniam to, że chociaż trochę mogę pojeździć na tym koniu, bo strasznie mi tego brakuje i bardzo bym chciała pojechać już na jakieś zawody, coś porobić. W ogóle mam tyle pomysłów na filmy, jak Aron wróci do roboty. Także mam nadzieję, że chociaż, nie wiem, na zimę będzie fajny content, na vlogmasy czy coś, bo aktualnie to trochę muszę przyznać, że was chyba zanudzam, ale wybaczcie mi to. Muszę w ogóle Arona cały czas pilnować łydkami, bo on się próbuje co chwilę zatrzymywać, żeby się wytarzać, bo on już się tak po prostu nauczył, że on jak jest na hali, aktualnie jak wchodzi na halę, to pierwsze co to jest tarzanko, bo tak było podczas tej kontuzji, że on już teraz w ogóle nie wie, dlaczego on się nie może wytarzać. Jak to? Jak to możliwe? Ale no sorry, w siodle Aron się nie wytarzasz. Dobra, więc wstępujemy już sobie z Aronem te 20 minut. Aron jest naprawdę bardzo grzeczny, jest nawet powiedziałabym, że trochę taki leniwy. Myślę, że to przez pogodę. W każdym razie możemy za chwilę zakłusować i nagram akurat pierwszy kłusik, bo jakoś tak mam przeczucie, że Aron będzie grzeczny, nie wiem, ufam mu, więc nie boję się trzymać telefonu w ręku i będę miała takie dosyć luźne wodze. Dobra, robimy wielki test. Aron, kłusujemy.
Ja specjalnie też nie anglezuję, bo to jest pierwszy kusik, a weterynarz mówił, że dla niego po powrocie będzie lepiej, jeżeli ja będę siedziała w siodle podczas kusa, więc sobie jadę ćwiczebnym i Aron po prostu jest aniołkiem. Ja trzymam wodze dosłownie za sprzączkę, a on sobie drepta spokojnym kusikiem, nie przyspiesza, jest naprawdę przecudowny i on jest taki wygodny, naprawdę. Jak ostatnio jeździłam na Sonicę, Sonika jest też dosyć wygodnym konikiem, ale naprawdę według mnie nie ma wygodniejszego konia niż Aron. On w ogóle nie wybija, on jest jak kanapa, ja się czuję, jakbym siedziała na fotelu, <laughs> naprawdę. I tak będziemy sobie teraz dreptać przez 5 minutek. No ale jestem pewna, że Aron będzie grzeczny. Jeździmy tylko w kółeczko, po ścianach, bez żadnych wolt, żeby Aronka nie przeciążyć na początku, na powrocie.
A few minutes later.
Ale poczekamy chwilę, ja bym chciała przejechać sobie ten zakręt stępem, bo jednak wolałabym zakłusować na wprost, plus tak jak mówiłam, on się lubi płoszyć tutaj właśnie w tym miejscu, więc na wszelki wypadek sobie przejedziemy jeszcze tutaj stępem. No ale widać, nawet nie zareagował, nic, jest bardzo grzeczny. Powiem wam, że w ogóle tak się zmęczyłam. Kłusowaliśmy, nie wiem, z 2-3 minutki na tą prawą stronę, to ja nie mam w ogóle formy. A jeszcze jak musiałam robić kłus ćwiczebny, czyli nie anglezować, to to jest o wiele bardziej męczące dla mnie. Dobra, zakłusowujemy, a ja dalej będę gadać. Aronek, tak jak widzicie, bardzo grzeczny na luźnej wodzy. Ale co mówiłam, ostatnio jeździłam na Sonicę i miałam po tym takie zakwasy, ja nie wiedziałam, że jazda konna jest aż tak bardzo męcząca, naprawdę. Wiedziałam, że jest to jakiś wysiłek dla nóg i w ogóle, ale ja na drugi dzień to ledwo chodziłam. Masakra. Strasznie się zmęczyłam. I już się boję tego, jak ja będę miała zakwasy, jak wrócimy z Aronem do poważnych treningów, bo nie wiem, ja chyba już jestem po prostu stara i ja bardzo odczuwam takie rzeczy. Tak mnie bolały nogi, do teraz mnie bolą, a minęły 2 dni i mam cały czas zakwasy, szczególnie na pachwinach. Dobra, kłusujemy sobie z Aronkiem i za chwilę dam wam znać, jak było, bo w sumie takie nagrywanie z góry, jak kłusuję, to raczej dla was jest średnio interesujące. Ale niestety nie mam dzisiaj żadnego kamerzysty, nie ma kto mnie nagrać, więc muszę sobie tak radzić, więc nagrywam wam kusik z góry. Ale nawet go nie trzymam. On po prostu sobie idzie przed siebie. Muszę pilnować, żeby te wodze nie spadły. No ale aniołek. W ogóle powiedzcie mi, czy wy też tak macie, że zawsze jak jedziecie kłusem ćwiczebnym, bo ja tak mam zawsze, to łapie was kolka. Ja nie wiem, jak na przykład ludzie na ujeżdżaniu na zawodach potrafią przez cały przejazd jechać ćwiczebnym. Mnie to od razu bolą plecy, mam kolkę, brzuch mnie boli, jestem zmęczona. Nie mogłabym tak cały czas ćwiczebnym jeździć. Znaczy, lubię czasem tak pojeździć, ale na dłuższą metę to ja nie daję rady. Podziwiam wszystkich ujeżdżeniowców, że wytrzymują całe przejazdy ćwiczebnym i całe treningi, bo oni w ogóle chyba rzadko anglezują. Nie wiem, nie orientowałam się nigdy, jak to wygląda u tych takich, wiecie, profesjonalnych dresażystów.
Ale na pewno dużo jeżdżą ćwiczebnym i ciekawa jestem, czy ich też łapie tak często kolka jak mnie, bo ja po prostu nie mogę wytrzymać, cały czas mam kolkę, mimo że już chwilę z Aronem wstępujemy, to mi ta kolka w ogóle nie może przejść. Ale powiem Wam taki patent, którego się nauczyłam kiedyś jeszcze w rekreacji, moja instruktorka mi to sprzedała, bo zawsze mi łapała ta kolka w ćwiczebnym, to ona mi mówiła, że jak mam na przykład z lewej strony, to muszę lewą nogę sobie tak zgiąć i tak chwilę pojechać i wtedy mi z reguły przechodziła, więc sobie tak pojeżdżę. Ale jak macie jakieś niegrzeczne konie, to oczywiście tak nie róbcie, bo możecie łatwo spaść, bo nie macie nogi w strzemieniu. Ej, przeszła mi ta kolka, więc to działa. Tak samo jak macie kolkę z prawej strony, to sobie bierzecie prawą nogę. Mój patent. Znaczy nie mój, tylko mojej instruktorki z rekreacji sprzed, nie wiem, 15-17 lat. O Jezu, tir jedzie. Aron, nie bój się. Nie bój się. Dobry konik. Dobry konik. No, sprzedałam wam patent, nie dziękujcie. My już w stajni z Aronem, Aron rozsiodłany, patrzcie, jaki biedny, spocony koń. On się spocił, mimo że kłusował dosłownie chwilkę. Jest dzisiaj strasznie gorąco, Aron nie ma kondycji. I aż mu się czaprak odbił na pleckach. Dam go już do boksu, zrobię mu meszyk i będę się stąd powoli zbierać. Co tak mielisz, Aron? Aron się trochę wkurza, bo tam jest jego jedzenie i on by chciał je zjeść, ale to jest jedzenie na jutro. Meszyk zrobiony, może nie wygląda zbyt pięknie, ale pachnie naprawdę ładnie, bo pachnie takimi ziołami, jak nie wiem, jak na gardło coś. Do tego jeszcze dam mu elektrolity, tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6 i poczekam, aż to trochę ostygnie, bo zalałam to prawie że wrzątkiem, więc nie podam takiego czegoś Aronowi. Jantar pije i na pewno słychać to w tle, to szumienie, więc wybaczcie. Teraz sobie to trochę ostygnie, ja posprzątam, za chwilę podam to Aronowi, który już najchętniej by to zjadł, bo on już to czuje i widzi i on już by chciał zjeść, ale niestety Aron takiego gorącego nie można. Nie można. A ja się teraz przybiorę, posprzątam, no tak jak mówiłam, muszę tutaj ogarnąć i zaraz go nakarmię. A w ogóle zapomniałam Wam powiedzieć, że moja mama mówiła, że przyszła do mnie paczka z nową kolekcją Eskadrona i jutro moja mama do mnie przyjeżdża i powiedziała, że mi ją podrzuci, więc super, bo przyszły podobno 3 kartony, tego będzie strasznie dużo, więc niedługo będzie odcinek na moim kanale też z unboxingiem i z przymiarką wszystkiego na Aronie. I co? I druga rzecz to przyszła też paczka od Warsaw Jumping z zaproszeniem na Warsaw Jumping, więc prawdopodobnie zobaczymy się w Warszawie. Napiszcie mi w komentarzu, kto z Was będzie. I z tego, co rozmawiałam z organizatorami, to będzie możliwość w ogóle wygrania konkursu, gdzie będzie spotkanie ze mną przy stoliku, będziecie mogli spędzić parę godzin podczas zawodów. A oprócz tego, wiecie, będziecie mogli po prostu spotkać mnie na jakichś różnych stoiskach i tak dalej, porobić sobie fotki, pogadać, więc zapraszam Was serdecznie od 5 do 8 września w Warszawie. Jeszcze nie wiem dokładnie, w które dni będę, ale prawdopodobnie na wszystkie i pojadę tam z Karoliną, więc Was zapraszam. A teraz idę sprzątać. Dobra, czas podać Aronowi jego pyszności.
On już czeka. Zobacz, co ja mam, Aronku. Proszę. On będzie teraz ciamkał jak małe dziecko. On to tak śmiesznie zjada. Nie dość, że się cały pluje, rozwala, to jeszcze tak mlaska. Słuchajcie. Jak świnia. Świnia jesteś, Aron. Tak gadałam na Arona, że on rozwala i mlaska i w ogóle tak bałaganie jak dziecko, a nigdzie jeszcze nic nie napluł, w przeciwieństwie do Jantara, który też jadł ostatnio i patrzcie, nasypił. A Aron w ogóle. Chociaż mam taki filmik na TikToku, tutaj mam nadzieję, że będzie wstawka, jak Aron dostał mesz i go po prostu rozwalił po całej stajni, w sensie pod całym swoim boksem, był taki syf, że tragedia. A dzisiaj? Dzisiaj w ogóle Aron ma dobry dzień, grzeczny, nic nie psoci, nie ucieka, nie odwala, nie brudzi, ja nie wiem. Ja nie wiem, co się temu koniowi stało, chyba go podmienili. Dobra, widzowie, to by było na tyle z dzisiejszego filmu. Ja sobie jadę na maka, bo jestem głodna, nic nie jadłam i ostatnio bardzo często żywię się w maku. To jest złe, nie róbcie tak, nie bierzcie u mnie przykładu. W każdym razie ja będę jechała już do domu, więc to by było na tyle z dzisiejszego filmu. Jeśli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
Ile?